Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dziękuję, że pytaliście. Jadłem dzisiaj owsiankę na śniadanie, także dosyć zdrowo. A wy? Dajcie znać w komentarzach, zobaczcie, jaki mam teraz fajny złoty zegareczek do kompletu. Pięknie. <laughs> Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj Overwatcha, dawno nie robiłem, już ponad 3 tygodnie i za każdym razem jak złapiemy cheatera, to będę po kolei otwierał sobie jakąś skrzynkę, nie wiem, najpierw załamania, później na przykład klacz, żeby się nie powtarzało, później jeszcze jakąś inną ukąszenia węża, zobaczymy ilu tam tych cheaterów złapiemy, jak nam to będzie szło, żeby się te skrzynki nie powtarzały. I pobrałem sobie wcześniej demko, zobaczyłem, że to nie jest spinbot i wyłączyłem od razu, także nie wiem, czy to będzie cheater, czy nie, ale chcę spinboty pomijać, żebyśmy nie musieli się na to patrzeć. Zapraszam do oglądania. Pierwsze demko Short Dust, terroryści wygrywają już 2-0, pan podejrzany na razie z jednym fragiem, Galil w ręku. No i tu tak, no pierwsza runda zginął, ale tak nie byłem pewien, że on go tam słyszał, że już skakał na górze, trochę podejrzane, ale jeszcze jakby nic takiego wydaje mi się. Fajne dwa smoki na zajęcie BS-a. No zaczął w niego strzelać przez tego smoka, ale to znów gdzieś tam można tłumaczyć, że zobaczył strzały Negewa z tamtej strony i on po prostu tam patrzył, ale wyglądało to już mocno na jakieś WH i na to, że ich ewidentnie widział przez tą ścianę. I nawet na bota mi to trochę wyglądało, bo jakoś ten celownik przy tych strzałach mu tak dziwnie nagle skręca przy full auto. No tu kolejny Negev, ja nie wiem, tu ktoś się bawi w Negevmana? Żaba na serwerze? No tu już dosyć mocno, po prostu nic go nie interesowało. Bieg z celownikiem w ścianie. Ktoś z was tak biega z celownikiem w ścianie? Jeśli tak, to nie polecam. Chyba że macie wallhacka, no to wtedy by to miało sens. Ale pan podejrzany według mnie ma i wallhacka, i aimbota. Zobaczymy jeszcze może z jakąś jedną, dwie akcje, by się upewnić. No, Mołotowa dostanie. No pan podejrzany ewidentnie po prostu, no nie ma o czym mówić, nie? Słuchajcie, tylko celownikiem śledzi go za tą skrzynką i tyle. No uwaga, pan podejrzany został sam na dwóch. Chcę jeszcze tak z jedną akcję zobaczyć. Co, jak on sobie tu poradzi? Wychyla na nich? Zacznie go przez tą skrzynkę bić? Nie, tylko czeka. <laughs> A i tak sobie nie poradził. Idziemy go banować, nie patrzymy już na to. Daję mu też wspomaganie celowania. Tutaj niewystarczające. Przesyłamy werdykt i otworzymy sobie pierwszą skrzynkę dzisiaj. Skrzynia załamania. Otwórz pojemnik. Czy dostanę coś fajnego za mój tutaj wkład włożony w Overwatche?
Dwa różowe przeleciały, a my dostaliśmy niestety P250. Łapka w górę, komentarz z trade'em i tak dalej. Te skiny, które dzisiaj wydropię, których nie będę chciał, lecą później do was. No to czekamy, a już się pobrało kolejne demo. Antyterroryści wygrywają 10-3. To jest kolejne demo, drugie z rzędu. Nic na razie nie pominąłem. To, co mówiłem, jakiś trade link, tak, w komentarzu, czy coś takiego i musicie być w mojej grupie Steam, pamiętajcie. Wtedy te jakieś skiny na przykład, które dzisiaj wydropię, będę wam rozdawał, chyba że coś takiego super dostanę, jakąś kosę rękawiczki, nie? No to sobie sentymentalnie zatrzymam. Pan podejrzany w ogóle stoi i nic. No dobra, włączam na maksa, nie wiem, co my tutaj oglądamy. Czy to będzie po prostu griefing? No to by było rzadkość. Takie demo z griefingiem? Skin do USP, skin do Glocka. Więc może pan podejrzany nie cheatuje. Ale jazda! Takiego dema nie pamiętam, kiedy miałem. No, na 1000% go oglądamy w full przyspieszeniu. No i on został po prostu chyba... O, zaczął grać. A już myślałem, że całe demo będzie tak wyglądało. Kałaszek Legiona Anubisa. O. Dostał. Jak wygląda wynik? Tu jest 15, 16, 14. Tu 19, 22. Okej. Już zaczął na pewniaka wychylać. Dosyć odważnie wbiega z tym diglem, przyznajcie. Druga bania. Trzecia bania. Już myślałem, że zrobi ace'a z digla. No. To była, ale ciekawe demo, to była ciekawa runda. Ale mu dziwnie skakał ten celownik, co? Czy to był aimbot? Czy to po prostu kwestia dema? Chyba hacks. Bo to było... No, na tego BS-a na tyle dziwnie wychylił, od razu tylko wpatrzony w nich trzech. No tu niby taki o fake, że se rozbił, ale też wpatrzył się w niego. Zobaczcie. Jednak hacks. Ja myślałem, że to będzie czyste demo. A to jest jednak hacks. Jestem ciekaw, jak teraz na nich tu wyleci z digielkiem. Które miejsca będzie sprawdzał? Od razu łeb. Mistrz digla. Wow. Trzecia bania. I czwarta tego w CT teraz. Nie, już teraz odpuścił. No i pan podejrzany ma jakieś skinki, to całkiem fajne. To jest rzadkość, nie? Takie demo trafić? Ani jednego dzisiaj spinbota na dwa dema? Statystycznie takie coś się nie zdarza ostatnio w Overwatchach w CS-ie. Tam ostatni CT sobie siedzi. Także przyspieszam, bo on tam sejwuje na B. I ostatnia runda prawdopodobnie, jeśli wygrają.
CT, w czterech się zaczęli na A. Co oni mają? Też jakieś dwa digle, scouty. Niezbyt. Już jeden terror w ogóle wyszedł z meczu. A pan podejrzany miał wcześniej normalny wynik, gdzieś tam z tyłu tabeli. A to ostatnie rundy zaczął fragować. No i koniec. W takim razie mój werdykt: oczywiste celowania, oczywiste pola widzenia, tutaj niewystarczające. Według mnie te kilka rund, które na początku widzieliśmy, gdzie on się nie ruszał tak naprawdę i nic się nie działo, co ja już myślałem, że on będzie awczył do końca czy coś w tym stylu. A jeszcze mogę mu zaznaczyć griefing, ale to już nieistotne. Myślę, że bana i tak powinien dostać. To myślę, że on po prostu sobie uruchamiał tak akcję, jakiś konfigurował, coś się wkurzył i dlatego kilka rund coś takiego oglądaliśmy. Drugi drop dzisiaj to MP9. Czarny piasek. Czas na trzecie demo w takim razie. Dostaliśmy rozgrzewkę od razu na start i jest to również turniejowy premier. Czyli jakby drugi raz z rzędu dostajemy demo z Prima. To jest ciekawe. Naprawdę coś się poprawiło w tych Overwatchach. Patrzę na rozgrzewkę, skoro mi na razie ją pokazali od początku, może się dowiemy czegoś ciekawego i może tutaj już od razu coś będzie widać. Tylko nie chcę tego jakoś tak zbyt mocno też pomijać. Czasami w tych walkach 1 na 1 jakiegoś aima, wallhacka też coś można zauważyć. Na razie jakoś normalnie sobie po prostu czekają. Dobra, stoją, to przyspieszę. Okej, pan podejrzany już stoi sobie do samego końca. Nic się nie rusza. Coś tam zaczął tak ekran mu latać, co? Przez kilka klatek. Oho, stoi na respie. Dobra, zaczął grać. Hop, hop, hop. Mamy królika na dzisiejszym Overwatchu. Ależ się nauczył skakać. I 3. I będzie ejsik na pistoletówce, dawaj. Czwarta głowa i piąta. Nie zabierzcie mu. Nie zabrali mu ace'a. Pan podejrzany, cóż za skill. 5 strzałów, headshot, bezbłędny bunny hop. Każdy z was, myślę, chciałby tak grać, prawda? Każdy z was. No dobra, banujemy go. Dosyć oczywiste demko. Oczywiste razy 3. Otworzyliśmy skrzynię załamania i klacz jakaś tam chyba. I teraz ukąszenia węża jest kolejna tutaj gdzieś w kolejce w moim ekwipunku. Kluczyk i otwórz pojemnik. Rewolwer! No bardzo się cieszę, jest to fajny skin do rewolwera, ale wolałbym coś innego, a nie takie trzy niebieskie skiny, no. Słabiutki drop, bardzo słabiutki. Mamy naprawdę fajne dema dzisiaj. Ani razu jeszcze po włączeniu nie było spinbota. Oho, scout w ręku i coś takiego to już wygląda bardzo podejrzanie. Mamy różne mapy na razie. Spali się w tym ogniu? Nie, pobiegł dalej. Co on robi?
Co jest? Na razie każdy demo inna mapa. On chce ich tam zabić przez te 10 ścian, czy jak? Może on robi challenge nie wyłączaj celownika. Co powiecie na taki film? Mervo, jeśli to czytasz, klikasz prawy i cały czas się poruszasz tak z celownikiem. Ale to by wyglądało strasznie. No ciekawe, czy na niego tu wychyli. Czy on sprawdzi, ale o! Padł na pomysł, że jednak był tutaj. Patrzcie, pan podejrzany jakiego manosa. Ale ładnie jeszcze sobie tu pobonhopował. Dobry jest. Przyznajcie, że ma naprawdę skilla. On wie, że w tych momentach... A, tam jest jeszcze ktoś zmutowany. On wie, że w tych momentach nie musi wyłączać celownika, tylko może się tak poruszać cały czas. Ale patologiczny demo teraz trafiliśmy. Nie, to jest autentycznie cheater z Silverem 1, nie obrażając wszystkich Silvera z Silverem 1. Może by ziomek nawet się nie umiał wychylić i włączyć celownika, tylko cały czas go trzymał. A oni im tu rzucają 10 mołotowów. Co to jest za mecz? Ale patologiczne. Boże, wszyscy tu są na midzie. Co to jest za... Wow. Co to jest za gra? No tu go chciał walnąć. O Jezu. Co to jest? Pan podejrzany po prostu boi się, że jeszcze go ktoś zdejmie, jak nie będzie miał włączonego scope'a. Więc na wszelki wypadek haksy odpalone na full. Nawet się ucieka, boi się granu. On myślał, że to nade po prostu w niego wybuchnie i go zniszczy. Nie no, aż mam ochotę na to popatrzeć. To jest tak straszne demo. Patrz, on, jeszcze to przegrają, oni w ogóle się nie wiedzą, jak poruszać. Nic. On sobie patrzy do góry i ich tutaj szuka. W drabinkowy był, panie podejrzany. Minąłeś go. Cóż za szybki strzał. Ciele kontra pan podejrzany. Ciele kontra pan podejrzany. Pan podejrzany kontra ciele. Kto tutaj wychyli, kto kogo sprawdzi. A tu na rampie mu idzie już za plecami, ale pan podejrzany się jeszcze nie zorientował. Zorientował się w ostatniej chwili i miał takie wyczucie, że akurat zginął. A, czyli pan podejrzany jest haksem, widzicie, znaczy ciele. I tutaj to może być dwóch haksów. Już teraz nasz podejrzany się wkurzył. Mówi koniec tego. Pierwszy spinbot dzisiaj. No jakiś musi być. Na Vertigo podłogi w sumie nie oglądałem, ale zostawię sobie może ten smaczek na jakiś inny dzień po prostu. Dzisiaj nastrojów do oglądania podłogi akurat nie mam, ale może kiedy indziej jak najbardziej. Oczywiste razy 3 i umyślne przeszkadzanie niewystarczające. Co my tu otwieraliśmy? Ukąszenie, załamania już była. Klacz była, chromatyczności 3 jeszcze dzisiaj nie było. A coś mi tu jeszcze zostało z jakichś takich zwykłych skrzynek? Pryzmatu 2 jeszcze ewentualnie. No dobra. Poprośmy fajny jakiś drop w końcu. Cyk.
Czerwony wizonik przyleciał. Ale to akurat byłby i tak tani skin. <laughs> Negev. Negev widmo. O, a nie, to jest N249, to nie jest nawet Negev. Okej. No to Mirage. Mamy powtórkę mapy. Znowu nie ma spinbota na start. Patrzcie, jakie ma skiny! AK Asimov. Rękawiczki. Bagnet Doppler! Co jest? Jakie dema dzisiaj są? I to jako ostatnie. Digielek łańcuch znaków. I taki hedzik. Ja jestem mocno podekscytowany, bo to jest... Są naprawdę dobre skiny i to jest rzadkość takiego Overwatcha trafić. To jest mega rzadkość. Znaczy, że trochę tych Overwatchy fajnych porobiłem, że już dostaję jakieś takie ciekawsze demka. Ale jestem ciekaw, co tutaj wyjdzie. Ten smoke to taki naprawdę... <laughs> Pewnie łatwiej z prawego. Gapi się w ziemię i rzuca go tak mocno. Bagnecik Doppler na Overwatchu. Nieprawdopodobne. O, AWP siatka Safari. No tutaj myślałem, że na AWP będzie miał jakiś pasujący skin bardziej w tych klimatach. <laughs> Chociaż z drugiej strony siatka Safari jak najbardziej szanuję. Na razie on mi nie wygląda na haksa. Dosyć tak normalnie, tu już go słyszał na tym szorcie. AWP trzyma tak bezpiecznie, w sporej odległości od krawędzi, że jak mu wychyli, będzie miał akurat czas na reakcję. Że bardzo ładnie tutaj jest ustawiony. O, no tu już wie doskonale, może wychylić, ale nie trafił. Jak na razie pan podejrzany zupełnie legitnie mi wygląda. Ale nie przyspieszam. Jestem bardzo ciekaw, może to będą ważne jakieś niuanse. Jeden CT w CT, jakkolwiek by to nie brzmiało. Drugi w CT na szorcie. Tam Terro się idzie teraz underem. Uj, tą drabiną go usłyszał teraz, to było słabe. No, szybki strzał, ale cały czas na siebie czekali. Ten smok chyba w ogóle się odbił jakoś. Nie wiem, co ten smok udał. No ładny strzał, ale tu już wychylił jako drugi. Jego kolega z drużyny wychylił tam pierwszy i zdobył fraga. Więc na razie gra ładnie, porusza się jakoś całkiem mądrze, umie się ustawić. Wygląda mi to na razie zupełnie legitnie. Bardzo fajne demo. Chciałbym takie trafiać właśnie na Overwatchu. Są wymarzone demka. Także dzisiaj naprawdę 5, to jest chyba piąte demko. I 5 takich fajnych. Bardzo rzadkie. Tu jego zginęli w teamie, więc wie, że ktoś tu może być. Ale to jest agresywnie dosyć tak za wupą. Mógł ją stracić.
I zginął. Zupełnie normalnie. Za co on został zgłoszony? Jeszcze jest drugi w teamie, 12 do 5. Pierwszy ma 12-8, też 12 fragów, tu też 13. Co, smoke tutaj na shorta jakoś wpadnie? Tutaj fajne granaty. Mołotow tam, no, fleszyk nie wyszedł, tutaj ten na mirażu fleszyk bywa trudny. I zeskoczył, sprawdzał, zginął. Zupełnie normalnie mi na razie wygląda jego gra. Fajnie jest na parę granatów podstawowych. Umie grać. Chyba że zaraz skauta kupił, zaraz zobaczymy, co? Bunny hopa, kręcioła. O! O! Haks! To był haks. Te dwa fragi już mi się bardzo nie podobały. Jak kupił skauta, coś takiego jest, że cheaterzy lubią skauty. Prawda, coś w tym jest. Tam już jeden jest awczy, widzę na CT, może sobie odpuścił ten meczyk. Oho. I od razu wlatuje na kosie, nic się nie przejmuje, flaszuje tam do miejsca, wie, że on tam jest. Już od tej rundy poprzedniej przestały go obchodzić jakiekolwiek miejsca. To był zbyt szybki prefire, wychyla teraz na kolejnego. Pan podejrzany się odpalił, co ukradł komuś konto, jak sądzicie? Z tymi skinami. Jeden C to już wyszedł z meczu, już się wkurzył, nie dziwię się. I chyba nawet bunny hopem teraz szedł, to był bunny hop też. I tu poszedł jakiś kick, chyba. Wywaliło serwer, jego wywaliło, nie wiem, nie jestem pewien. Zobaczyłem sobie na szybko na nagraniu, bo nie zauważyłem, w jaki sposób ten mecz się zakończył. Antyterroryści się poddali, tam jedna osoba wyszła z teamu, musiała od razu kliknąć, wyjść i że ich było 4 na 5, no to mogli się poddać, mieli taką możliwość. Według mnie oczywiste razy 3. Na początku wydaje mi się, że nie cheatował w tych pierwszych paru rundach, ale potem coś się zdenerwował czy coś i się odpalił. Według mnie te fragi już były bardzo, bardzo oczywiste. Niesamowicie ciekawe demo. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, dzisiejsze Overwatche. I ostatnia skrzynka, jaką tutaj chciałem otworzyć, to była... Klacz otwierałem dzisiaj? Chyba otwierałem. Skrzynia strefy zagrożenia. Ostatnia skrzyneczka na dzisiaj. Jeszcze jakbym po takim demku dostał piękny drop, to by było jak marzenie. Ale to już trochę za dużo bym chciał, co? Ale jest fioletowy USP. Born to Clutch. Te 5 skinów leci dzisiaj do was w giveawayu. Dzięki za oglądanie, łapkę w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Pamiętajcie, być w grupie Steam, jeśli chcecie te skiny, osobom spoza grupy nie rozdaję.